Dzień dobry w poniedziałek rano, moje drogie robaczki. Zaczynamy drugi tydzień wyzwania Like a Boss. Dla spóźnialskich nie jest jeszcze za późno, możecie się do nas przyłączyć. Link do zapisów zostawiam dla Was w opisie. I jeszcze jedno, nim zaczniemy, jakieś takie mam szczęście, że prawie za każdym razem, kiedy organizuję dla Was wyzwanie, muszę się rozchorować. Dołożę wszelkich starań, aby czytać wyraźnie. A dzisiaj porozmawiamy o pieniądzach. Zaczynamy od podstawowych słówek, to jest konto, account, filia, branch, rachunek bieżący, current account, płacić kartą debetową, pay by debit card, wspólne konto z kimś, joint account with, jesteśmy na plusie, we are in the black, jesteśmy na minusie przetłumaczylibyśmy jako we are in the red, a więc be in the red, być na minusie, overdraft, przekroczenie stanu konta, stopa procentowa, interest rate, konto oszczędnościowe, savings account, karta kredytowa to oczywiście credit card, spłacić dług, pay off a debt. Zwracam uwagę, b nie wymawiamy, debt. Kredyt hipoteczny, mortgage, pożyczka, loan. Panel numer 2. Wyciąg z konta to account statement, a saldo to balance. Opłaty bankowe, banking charges, bankowość internetowa, internet banking, zarządzać kontem, manage your account. I wreszcie robić przelew, make a transfer, make a wire transfer albo wire the money. I ostatni panel, na którym mamy system emerytalny przedsiębiorstwa, Company Pension Scheme, składki, contributions, prywatny fundusz emerytalny to private pension, a emerytura państwowa state pension.